Dzień dobry, witajcie moi kochani. Tak jak obiecałem w grudniu, filmy na moim kanale wpadają codziennie o godzinie 16, więc jeżeli jesteś tutaj pierwszy raz, to zapraszam Cię do subskrybowania mojego kanału i zostawienia dzwoneczka, żeby Cię nie ominęły filmy, które właśnie będą teraz wpadały codziennie do końca tego miesiąca. Samochód, który dzisiaj chcę Wam pokazać, to jest samochód, którego prawdopodobnie zobaczycie dzisiaj pierwszy raz na oczy. Samochód kompletnie nieznany. Jest to taki japoński Hummer i właśnie tym samochodem zaczniemy taki tydzień z terenowymi samochodami i jazdą w terenie. To jest w ogóle nie po mojemu, bo jak wiecie, ja lubię wszystko, żeby było czyste, ładne, piękne i wypachnione. W tym momencie ten samochód jest ładny i czysty, ale już za 15 minut może być troszeczkę z nim gorzej. Także dzisiaj pokażę Wam ten samochód z zewnątrz, w środku. Porozmawiamy od strony technicznej o tym samochodzie, a w kilku następnych odcinkach zobaczycie kilka fajnych samochodów terenowych i zobaczycie w końcu tego Nissana Patrola z 3-litrowym silnikiem od BMW. A w tym momencie zobaczcie, jak japoński Hummer radzi sobie w terenie. Proszę bardzo, tak wygląda ta japońska zabawka, tak wygląda samochód terenowy, którego naprawdę chyba widzicie w tym momencie pierwsza raz w życiu na oczy, a w tym momencie ten samochód spróbuje wyjechać pod tą górkę, bo uwierzcie mi, ja tylko to oglądam z zewnątrz, kiedy moi znajomi jeżdżą tak jak właśnie tutaj. Kolega, który pojechał tym samochodem sobie tam do góry i powiem Wam, że ja teraz spróbuję wyjść za nim na nogach i wiem, że jest trudno. Patrzcie, co on robi. Wielki, ogromny, ciężki, pojechał, rozumiecie, bez zająknięcia, z tego powodu, że to jest bardzo fajny samochód i ma bardzo fajne właściwości terenowe. A więc jedźmy tym samochodem na jakiś ładny, fajny, czysty plac i opowiem Wam teraz o nim kilka słów. Toyota FJ Cruiser,
FJ Cruiser.
bo o tym samochodzie dzisiaj mowa. Samochód, który, tak jak powiedziałem, jest kompletnie w ogóle niepopularny. Samochody produkowano od 2006 do 2014, podają może 16 roku, a podobno, że do dnia dzisiejszego produkują je w Arabii Saudyjskiej, czyli gdzieś tam w okolicach Dubaju, tam gdzie robią same fajne rzeczy. Toyota, czyli markę znacie, ale ten samochód wygląda jak japoński Hummer, tak jak powiedziałem wcześniej, ponieważ jego budowa jest taka, kurde blade, całkowicie niepospolita. Samochód ogólnie Wychodził na Stany i na tamtą część świata, na Japonię. W Europie ogólnie bardzo mało znany i tak naprawdę w tej formie, którą tutaj widzimy, ten samochód jest troszeczkę zmieniony, bo jest zrobiony troszkę offroadowo w teren. Ja nie jestem offroadowy, ja nie jestem bardzo terenowy, więc jakoś bardzo technicznie nie powiem Wam o tym samochodzie. Myślę, że chłopaki, którzy mają kanał na YouTubie, nazywa się Teren Wizja, zrobili chyba test takiej Toyoty, tylko że jeszcze chyba tego nie wrzucili do siebie na kanał, więc u nich na 100% dowiedziecie się czegoś więcej, bardziej od strony technicznej w takich samochodach. Ale słuchajcie, samochód ten, który tutaj mamy dzisiaj na filmie, to 2007 rok, czyli można by powiedzieć, że już taki trochę stary, ale te samochody się praktycznie w ogóle nigdy w życiu nie zmieniły, przynajmniej ja nie widzę tej różnicy. Jeżeli była jakaś różnica, to możecie napisać w komentarzach, gdzie ta różnica jest. Samochód jest w kolorze niebieskim, jest to kolor oryginalny, a tylko i wyłącznie zostało do niego naklejona tutaj ta nazwa FJ Cruiser i te góry i został oklejony na czarno dach. Cała reszta samochodu, jeżeli chodzi o lakier, kolor jest oryginalny. One wychodziły, mi przynajmniej, kojarzy się bardzo z kolorem żółtym. Wydaje mi się, że dlatego, że w Krakowie na ulicy Zakopiańskiej kiedyś był salon Toyoty, taki dawno, dawno temu był salon Toyoty i tam właśnie taki FJ Cruiser stał na takich palach z drewna, tak krzywo postawiony i właśnie stamtąd kojarzę ten samochód. A to dlatego, że ten samochód zwraca na siebie uwagę przez tą tutaj budowę drzwi, bo tutaj w tym samochodzie jest czworo drzwi. Jakbyście nie widzieli, tutaj są drzwi przednie i drzwi tylne. Drzwi przednie kończą się tutaj, gdzie ta gruba, wielka klamka, a drzwi tylne są tutaj. Za chwileczkę pokażę Wam, jak się to otwiera i ten samochód przez właśnie tą budowę tej części nadwozia, tego tyłu tutaj, jest właśnie taki bardzo specyficzny. Samochody ogólnie jak wyszły, z tego co mi wiadomo, z tego co zdążyłem się zorientować, wychodziły jako takie zwykłe suwy, ponieważ ten samochód ma bardzo fajne, bardzo dobre własności terenowe i po lekkich przeróbkach naprawdę dobrze sobie daje radę, jeździ w czołówce samochodów terenowych w ciężkim terenie, ale fizycznie ten samochód wyszedł jako taki, no można powiedzieć, SUV, słuchajcie. Bardzo często spotykany ten samochód, ponieważ jest tutaj napęd na 4 koła, bardzo często spotykany samochód z napędem tylko na tył. I kto by powiedział, że w takim wielkim japońskim Hummerze jest napęd tylko na tylne koła i czasami bywa manualna sześciobiegowa skrzynia biegów. I jak to możliwe? Bo normalnie, oryginalnie ten samochód wychodzi na 17-calowych kołach, felgach z takimi normalnymi oponami i on wcale nie jest jakiś bardzo wielki. Ten egzemplarz, który tutaj widzimy, jest podniesiony, czyli ma lift 2 cale. Akurat w tym egzemplarzu zostało zainstalowane zawieszenie Foxa. Dobre czy niedobrze, piszcie w komentarzach. Wydaje mi się, że całkowicie wystarczające i to zawieszenie, komplet tych amortyzatorów i sprężyn właśnie pozwolił na to, żeby ten samochód był ciutkę wyższy, dlatego on zrobił się taki bardziej terenowy. W tym momencie samochód jest na zimowych kołach, więc te koła są takie bardzo cywilne, ale na lato są zakładane tutaj koła 33 cale, czyli jest jeszcze bardziej potężny i groźny. Ze zmian stylistycznych i ze zmian w tym samochodzie oprócz zawieszenia został zamontowany akcesoryjny zderzak firmy ARB, tutaj widać ARB 4x4 akcesoria. Ten zderzak jest wielki, twardy, bardzo masywny i on chyba został sprzedany dlatego, żeby chronić przed kangurami. Tak usłyszałem. Oczywiście została założona rura do zamawiania hamburgerów w McDonaldzie, czyli snorkel, tak? To musi być, jeżeli chcecie samochodem gdzieś sobie wjechać do jakiejś głębszej wody, żeby nie zassał sam do silnika sobie Wody, tylko tutaj przez to miejsce, przez tą rurę zasysa sobie powietrze. Oczywiście wciągarka, no to musi być w terenowych samochodach, musi być wciągarka, bo bez tego to w ogóle się samochód terenowy nie nazywa terenowy. Do tego są halogeny takie, tu mają takie fajne klimatyczne nakładeczki, ponieważ tutaj się świecą tylko te paseczki, a jak ściągniecie sobie tą nakładkę, pod spodem są eleganckie halogeny. Także ogólnie z przodu samochód wygląda trochę... Kurde, właśnie, jak on wygląda z przodu? Taki troszeczkę podobny do nikogo. Poza tym, słuchajcie, bardzo ważna rzecz, nie powiedziałem, ten samochód jest jakby następcą Toyoty FJ40, FJ40, takiej z lat 50. Ona wyglądała trochę taki ułaz, taki trochę gazik, trochę może taki ten Wrangler. One wszystkie samochody wtedy były takie do siebie podobne i ten samochód właśnie został zrobiony na wzór tamtej starej Toyoty, aczkolwiek no tu jest taki bardzo mocno nowoczesny. Co ciekawe jeszcze, w tych samochodach za tymi rurami, za tym zderzakiem może nie bardzo widać, ale tutaj jest taka atrapa plastikowa, tutaj mamy światła, tutaj mamy migacze, tutaj ta atrapka przednia z napisem Toyota. Występują do tych samochodów takie kity. Kupujecie sobie taki kit tuningowy i możecie przerobić ten front, przód pojazdu i wygląda troszeczkę jak Land Rover, taki ten nowoczesny taki, więc samochód od razu dostaje takiego bardzo mocno nowoczesnego kształtu. Chodźcie, zobaczymy jeszcze tył, bo cały czas tak chodzimy w koło tego naszego przodu, a z tyłu, oprócz tego, że wisi koło, koło to wisi w każdym terenowym samochodzie, nawet Suzuki Jimny takie koło było, bo to fajnie wygląda. Poza tym nie ma gdzie tego koła gdzieś tam wozić pod spodem, najczęściej właśnie wiszą z tyłu albo leżą tam u góry na tych górnych bagażnikach. No, powiem Wam, spoko. Takie te walizki, torby takie jak w tym, gdzieś tam w Panu Kleksie, czy William Fogg dookoła świata, spokojnie mógłby tym samochodem pojechać. Poza tym w tym samochodzie, jak wejdziecie do środka, no to macie wrażenie, że siedzicie w czołgu, ponieważ niskie szyby, tutaj z zewnątrz może to jeszcze tak bardzo nie wygląda, ale tutaj wysokość tych szyb, tutaj odległość od drzwi do dachu jest naprawdę niska i w środku siedząc ten dach to jest taki bardzo mocno wysunięty do przodu, więc macie wrażenie, podjeżdżając pod sygnalizator świetlny, że w życiu nie zobaczycie żadnego światełka, nawet jak się wychylicie, ponieważ w środku siedzi się w tym samochodzie jak w czołgu. Poza tym samochód ogólnie bardzo wygodny, jeżeli chodzi o własności jezdne normalne po ulicy, z tego względu, że zawieszenie tego samochodu jest zaczerpnięte od Toyoty Land Cruiser 120, Prado się to nazywa, może tak być. Napędy za to w tym samochodzie są takie same jak w Toyocie Hilux, czyli w tym samochodzie mamy napęd na tylne koła i dołączany napęd przedni. Nie mamy tutaj tego wielkiego takiego przedniego mostu jak w Nissanie Patrolu, ale napęd przedni jest dołączany, tutaj akurat mechanicznie, do tego oczywiście jeszcze reduktor i co najważniejsze, ten samochód, poza tym, że jest taki wielki, zwalisty, ociężały, to ten samochód jest lekki. Nominalnie wychodząc z fabryki ten samochód waży 2 tony, aczkolwiek 2 tony na taki wielki terenowy samochód. Terenowy jest teraz, bo jest pozmieniany, ale tak naprawdę to można powiedzieć był kiedyś taki suwik, więc 2 tony na taki samochód to jest naprawdę niedużo, słuchajcie, bo dla przykładu Porsche Cayenne pierwszej generacji waży od 2300 do 2,5, Volkswagen Touareg bardzo podobnie. Nie mówię już Nissan Patrol, w którym zamontujecie duże koła, jakieś różne gadżety dookoła i waży grubo ponad 3 tony, to ten samochód tak naprawdę jest samochodem lekkim, dlatego też ma bardzo, Ale to bardzo dobre własności terenowe i praktycznie jeździ w czołówce samochodów tych, które jeżdżą sobie gdzieś tam w terenie. Ale na co musicie na pewno zwrócić uwagę, to ten samochód, kiedy kupicie taki w serii, taki normalny, czyli taki jak wyszedł z fabryki, to on do terenu się mało nadaje, ponieważ ma nieodpowiednie koła, nieodpowiednie zawieszenie, nieodpowiednie opony. Tamten samochód w nominale bardziej pasuje sobie do jazdy takiej na delikatne bezdroża i do jazdy normalne po ulicy. Żeby jeździć takim samochodem w cięższy teren, tak jak powiedziałem, zawieszenie musi być lekko dźwignięte, muszą zostać zmienione opony, bo to jest jedna z najważniejszych rzeczy do jazdy w terenie, z tego co mi wiadomo. Dobra, otwieramy teraz maskę, bo pokażę Wam, jakie w tych samochodach występowały silniki, a występował tylko jeden. 4-litrowe V6. 4-litrowe V6. Tak, no 4 litry pojemności V6, czyli 3 cylindry, 3 cylindry na dwóch głowicach i moc w tym akurat egzemplarzu 240 koni. Po lifcie po 2012 roku bodajże tam było 272 konie, z tego co pamiętam. Całkiem niezły motor, słuchajcie. Możecie ten motor spotkać w Toyocie 4Runner i w Toyocie Land Cruiser również, ponieważ to bardzo dobry silnik od Toyoty i co najważniejsze, duży silnik, duża pojemność, dosyć duża moc, samochód terenowy z napędem na 4 koła, a ten samochód wcale niedużo pali. Tutaj akurat w tym samochodzie widzicie tam daleko, tam proszę bardzo, jest komputer, sterownik od instalacji gazowej, która została tutaj tak fajnie zainstalowana, że jej praktycznie w ogóle nie widać. I samochód sobie spala w mieście, bo to będzie chyba najważniejsze. W mieście pali w granicach 17 litrów, trzeba przyjąć. Samochód ma automatyczną skrzynię biegów. Ten akurat egzemplarz ma automatyczną skrzynię biegów pięciobiegową firmy Aisin, bo od razu każdy pyta, proszę pana, jaki automat, jakie co? Tak, to jest japońska firma Aisin, 5 biegów, także tutaj idealne połączenie. Ale od razu się pojawi pytanie, no to dobra, w mieście pali tyle, ile pali w terenie. Słuchajcie, tutaj jest taki fajny nadmiar mocy, tutaj skrzynia automatyczna, samochód jest lekki, także w terenie może spalanie można by przeliczać na motogodziny, bo czasami możesz przejechać na przykład 50 km w 4 godziny i wtedy ile samochód ci pali? Jeżeli byś jechał te 50 km po normalnej drodze, zajęłoby ci to pewnie 10 minut, a przez 4 godziny 50 km to jest trochę sporo. Więc trzeba przyjąć, że w terenie ten samochód może spalić około 25 litrów. Jeżeli będzie bardzo ciężki teren i będzie cały czas się kąpał i topił w błocie, to spalanie może nawet dojść do 50 litrów. Ale tutaj akurat w tym samochodzie, w tym egzemplarzu, który już zrobił dosyć dużo kilometrów, ale bardziej wyprawowo, bo to jest samochód jak gdyby wyprawowy, rezerwowy jako drugi, więc takie spalanie w terenie tutaj w tym samochodzie 25 litrów, czyli miasto w okolicy 17, Kraków. Miasto Kraków to nie jest takie zwykłe miasto, bo tu się więcej stoi jak jedzie, więc 17 litrów gazu, w terenie 25. Nawet kiedy ten gaz teraz w tym momencie jest ponad 3 zł, to nie jest wcale jakoś bardzo dużo. Jak widzicie tutaj po tej komorze silnika, po tym jak on wygląda, jaki jest czysty, no to już widzicie, że ten samochód nie jeździ w ciężkim terenie, bo tak jak powiedziałem, ten samochód jest, akurat ten egzemplarz, to jest samochód, który idealnie, idealnie spisał się wyprawowo i on właśnie sobie jeździ dalekosiężnie wyprawowo, bo tym samochodem naprawdę, ale to naprawdę bardzo przyjemnie się jeździ po asfalcie. No i proszę bardzo, jaka to jest budowa zawieszenia, proszę. Amortyzator, wahacz, półośka wychodzi normalnie, jak w takim jakimś normalnym suwiku. Nie ma jakichś wielkich różnic pomiędzy, dajmy na to, nie wiem, pewnie Toyotą RAV4, tylko tu jest ogólnie wszystko 5 razy większe. Idziemy zobaczyć bagażnik, ponieważ bagażnik w tym samochodzie jest normalną częścią użytkową.
Proszę bardzo, która ma szufladki. Tak, szufladki na różnego rodzaju gadżety. No i tu możecie poukładać jeszcze jakieś różne pierdoły. Poza tym seryjnie w tym miejscu jest zamontowany subwoferek i ogólnie tutaj, jeżeli chodzi o przestrzeń bagażową, jest dosyć spora. Poza tym drzwi, jak otworzycie, zobaczcie, jakie to jest wielkie. Wszystko sobie spokojnie możecie tutaj pochować, aczkolwiek w samochodzie typu Nissan Patrol bagażnik jest dużo, dużo większy, bo przy złożonych fotelach możecie sobie zrobić z niego łóżko i możecie w środku spać. Tutaj w tym samochodzie może być dosyć ciężko. A tutaj jak byliśmy w tym bagażniku, to przecież trzeba pokazać, że to są fajne takie skrzyneczki, bo tutaj zapomniałem Wam powiedzieć, że tutaj jest napis. Bardzo ładne. Tak się otwiera, tutaj guziczkiem. Proszę bardzo, raz, dwa, trzy. O, i tak się wysuwa, żeby się nie wysuwały samoczynnie. A tutaj mamy różnego rodzaju, rozumiecie, gadżecików pełno. Proszę bardzo, kompresor, tutaj coś sobie powkładacie, rękawiczki. O, nawet jest do odpalania samochodu specjalny płyn, jakby zamarzło paliwo. Tutaj są jakieś różne, no to kurde, można wszystko pochować, także takie półeczki. Poza tym to są bardzo znane gadżety w samochodach takich wyprawowych. Każdy dokładnie to wie, że takie półeczki trzeba mieć. Tak jak powiedziałem, w patrolu, jak rozkładacie te fotele, można iść spać tutaj. No może jedna osoba, no nie za bardzo tego miejsca tutaj jest, aczkolwiek do normalnej takiej wyprawy na pewno nie brakuje, a jak braknie, to na dach. Tutaj na lusterkach macie takie lampeczki. Ktoś by pomyślał szczególnie z tamtej strony, że to taki amerykański tak zwany szperacz policyjny. Nie, to jest normalna, zwykła postojówka. Tak jest to rozwiązane, bo no taki mieli pomysł. Ogólnie całe tutaj wszystko dookoła dosyć mocno plastikowe. Na co na pewno warto zwrócić uwagę w tym samochodzie, zobaczcie tam, tam są trzy wycieraczki, takie malutkie jak tylna wycieraczka od Fiata Seicento, ale są sztuk trzy. Szyba jest taka niska, prostokątna i te wycieraczki robią idealną robotę. No klimat, powiem Wam, niesamowity. Ten samochód cały w całości, zobaczcie, jest taki kurde niesamowity, bo jest po prostu niespotykany, nietuzinkowy i to jest nim super. A poza tym, że on jest taki niespotykany, nietuzinkowy, on jeszcze super jeździ po asfalcie i w terenie. O, tak jak na przykład z tej strony. Zapaliło się światełeczko, a to taki to nie jest szperacz. To jest normalna, zwykła postojówka, bo to tylko się świeci. Idziemy zobaczyć do środka, do tego bolidu, bo klamka jest tak wielka, że normalnie wygląda, jakby ważyła ze 20 kg, ale to jest po prostu zwykły plastik. Przyjemna w dotyku. Sprawdzamy, czy są dociągi? Nie sprawdzamy, bo w takich samochodach dociągów nie ma. Popatrzcie, co się dzieje w środku. Tutaj normalnie jest festiwal plastikowych plastików, bo na pierwszy rzut oka może to się wydawać takie troszkę jakieś słabe i tandetne, ale w rzeczywistości jest fajne. Po chwili już użytkowania jest bardzo fajne. Fotele normalne, zwykłe toyotowe z materiału. Tutaj na drzwiach wszędzie jest plastik, wszędzie plastik, tutaj jest plastik, tutaj nie ma żadnego metalu, wszystko plastik i to chyba działa na wagę całą tego samochodu. Z tego względu, że tak naprawdę tutaj nie ma nic ciężkiego. Nawet podłoga w tym samochodzie tutaj cała została wykonana z plastiku, żeby to chyba wszystko ładnie, fajnie można było szybko umyć. Tutaj akurat kierownicę, którą widzicie, jest no można powiedzieć akcesoryjna, ponieważ została obszyta skórą i ładną niebieską nitką, więc wygląda ładnie, ale na pierwszy rzut oka wygląda jak kierownica do jakiejś normalnej, zwykłej Toyoty. Po zajęciu miejscu w środku widzimy właśnie tą wielką, zwalistą, plastikową deskę rozdzielczą. Ona jest taka bardzo pionowa tutaj, ale daje taki fajny klimat, takie fajne poczucie właśnie jak w czołgu. Zobaczcie, jaka to jest szybka. Ona normalnie, macie wrażenie, że ma 15 cm wysokości, aczkolwiek wszystko dokładnie przez nią widać. No i te wspaniałe trzy wycieraczki. Tutaj oczywiście z przodu mamy jakiś taki fajny schoweczek, do którego możecie sobie coś schować. Tu jest wszędzie płasko i to wszystko można fajnie, ładnie, szybko umyć.
Dlatego ten plastik chyba został w tym samochodzie zainstalowany właśnie dla tej prostoty takiej. Tutaj akurat radio akcesoryjne, normalne, zwykłe przełączniki, które znacie z każdego innego samochodu. Tu wszędzie plastik, wszędzie plastik, ale naprawdę to nie razi i nie przeszkadza. Drążek zmiany biegów, tak jak powiedziałem, skrzynia automatyczna pięciobiegowa. Do tego tutaj macie mały drążek do dopinania napędu przedniego, no i do zmiany tutaj zapinania reduktora, kiedy jedziecie pod górę. Dodatkowo jeszcze mamy tutaj blokadę tylnych mostów, także własności, właściwości terenowe w tym samochodzie są super. Oczywiście samochód wyposażony jest w tempomat, we wszystkie rzeczy, które potrzebujecie, jest klimatyzacja, jest wszystko, wsio, co potrzebujecie. Tak wyglądają liczniki. Kluczyk normalny od zwykłej Toyoty, czy to od Yaris, czy od Avensis, wszystko jest identycznie tak samo. Toyota jest fajnym samochodem, a co najważniejsze samochodem, który się nie psuje. Właśnie w tym momencie odpaliłem samochód i tak naprawdę przez to, że to jest silnik benzynowy, nic tu praktycznie w środku nie słychać. Można by tutaj się pokusić, że dźwięk silnika jest jak z V8 co najmniej. I czujemy tutaj tę moc i siłę, ale w środku jest całkowicie przyjemnie. Foteliki przednie z podłokietniczkami i za chwileczkę idziemy do tyłu, pokażę Wam, jak tam się wchodzi i jak tam się siedzi. Najwyższy czas, żeby pokazać Wam, jak się otwierają drzwi tylne i jak tam się wchodzi do tyłu. Normalnie otwieramy drzwi przednie, całkowicie normalnie jak w każdym innym samochodzie i tutaj w tym momencie mamy taką schowaną klameczkę tam z tyłu za drzwiami. Jak ktoś nie wie, to nawet w życiu tam nie wsiądzie, bo nawet nie ma pojęcia, że tam są drzwi, bo tutaj to wygląda jak normalny słupek środkowy i nie wygląda na to, żeby dało się tam wejść do tyłu. Aczkolwiek wkładam tutaj rękę, znajduję magiczną klameczkę i proszę bardzo. Mazda RX-8, czyli ten wankiel. Drzwi takie malutkie, no malutkie, nie malutkie, ale są. Otwierają się w ten sposób, że troszeczkę sobie tak opadają w dół. Oczywiście tutaj wszystko z plastiku, ale w tym samochodzie to jest nieważne. To jest chyba atut i plus tego samochodu. A ta klamka to jest takie coś. Tak naprawdę nie przypomina to klamki. Miejsca z tyłu jest wystarczająco dużo i ja w tym momencie właśnie tam spróbuję sobie wejść, pochylając delikatnie przednie oparcie. Wydaje mi się, że zrobię to bez problemu. Tutaj daję sobie nóżkę na stopień, przytrzymuję się troszeczkę tu fotelika i robię klik i jestem sobie z tyłu. Także jeżeli chodzi o podróż tutaj z tyłu, może nie będzie jakoś mega super wygodnie jak w limuzynie, aczkolwiek na spokojnie można jeździć sobie tu w 4 osoby wyprawowo, czyli jedziecie sobie w jakiś taki tam teren, oglądacie, może nie jakiś ciężki taki, żeby kąpać się w błocie. Wyprawa, a jazda w terenie to jest całkiem co innego, więc wyprawowo spokojnie 4 osoby tutaj się zmieszczą, nie będą narzekały. Nad głową mam dosyć sporo miejsca. Tutaj, jeżeli chodzi o szybkę, tutaj w tych moich drzwiach taka malutka, to jest taki trochę wziernik i identyczne takie okienko jak w samolocie. Jeżeli ktoś z Was leciał w samolocie, to dokładnie wiecie, jak to wygląda. Tutaj wygląda to identycznie. Także pod względem tutaj tego tyłu samochodu, siedzenia tutaj z tyłu, taka może troszeczkę klaustrofobia, ale jeżeli tutaj w ofercie będzie jazda z jakimiś tam, rozumiecie, kurde, lwami, kangurami, takie rzeczy, to tylko tutaj tak bym wyglądał za tego zagłówka. Oho, ho, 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 ale fajnie. A więc dobra, zobaczcie, jak się otwierają teraz drzwi.
No i co? Otwarte, widzieliście? Normalnie nie do wiary. Także słuchajcie, tak wygląda Toyota FJ Cruiser. Samochód, tak jak powiedziałem, który prawdopodobnie pierwszy raz widzicie na oczy, bo to bardzo niepopularna fura jest. Słuchajcie, ja tyle co opowiedziałem o tym samochodzie, to jest praktycznie wszystko. Jeżeli chcecie wiedzieć coś więcej na temat tego auta, prawdopodobnie, tak jak powiedziałem, na kanale Teren Wizji pojawi się taki ostry test. Tam widziałem chyba mają dwa takie samochody, więc oni przetestują te samochody w terenie i oni powiedzą Wam dokładnie tam, jak to się spisuje, jak to się takim samochodem jeździ. Według mnie, z tego co my tutaj tym samochodem jeździmy, samochód jest fajny, samochód jest fajną, bardzo dobrą zabawką. Akurat ten samochód jest drugim samochodem do Nissana Patrola, 3-litrowego diesla, tego, którego Wam pokazałem w zeszłym roku. I tego Nissana też Wam na 100% teraz pokażę przy okazji właśnie tego tygodnia nagrywania z tymi samochodami. Tego bandytę już chyba wszyscy znacie. Patrol, tak, ten wielki, ogromny, na tych wielkich kołach. 35 cali. 315 guma z tyłu, 315 guma z przodu. Samochód jest oklejony już, ale i tak poniszczony, bo on już był polerowany, jak wiecie, z zeszłego roku. On jest oklejony, poniszczony. To jest samochód wyprawowy, którym właśnie pojedziemy w niedzielę na wyprawę kąpać się w błocie. Ja będę się kąpał pierwszy raz. Także nie wiem, jak to wyjdzie, ale tutaj, jak pamiętacie, 3-litrowy diesel od BMW. I co? Zrobimy film o tym aucie? W końcu by wypadało, ponieważ obiecuję, od roku czasu nigdy nie pokazałem. Dlaczego? Bo nigdy nie ma czasu. Wielki samochód, wielki bandyta. Wszystkim się na pewno podoba. Teraz ogólnie będziemy jechali tymi samochodami na wyprawę. Akurat może nie tym, tylko pojedziemy Nissanem Patrolem. W następnym odcinku zobaczcie Nissana Patrola jako takiego, zrobimy prezentację tego samochodu, a potem pojedziemy. Ja pojadę w sumie z nimi pierwszy raz, pojedziemy kąpać się w błocie. Tak jak powiedziałem, ja nie do końca to lubię, ale może mi się to spodobać, bo wszystko się zmienia. Tak jak zawsze powtarzałem, całe życie jeździłem na motorach typu ścigacz, a w tym momencie kilka lat temu przesiadłem się na maxi skutery i już coraz bardziej myślę o chopperze. Także oczywiście, jeżeli Ci się podobał filmik, łapka w górę, subskrypcję i pamiętaj, że filmy teraz w grudniu wpadają codziennie o godzinie 16, a jeżeli chcesz coś się dowiedzieć więcej na temat tej Toyoty, na temat tego FJ Cruisera, dajcie znać w komentarzach, na pewno Wam odpowiem i na pewno, jeżeli będzie taka potrzeba, nagramy jeszcze kilka filmików z tym samochodem, bo to naprawdę fajny samochód jest. Do jutra, do 16. Pa, pa.